Cześć, witam was bardzo gorąco, Spider z tej strony. Zapraszam was dzisiaj na powtórkę od Kamila N K W. Mamy pojedynek Irina kontra Gazal. Kamil ma y, deck na tryb standard, ale przez pomyłkę gra w open. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Może to być ciekawy pojedynek. No, ręka startowa mogła być, mogłaby być ciut lepsza, tak mi się wydaje, ale nie jest źle. Poszła kontra na pierwsze stworzenie od Kamila. Głupia śmierć. O, i teraz zagubiony w mroku akurat. I co teraz? No niestety, nic. Chociaż tragedii nie ma. Jest tutaj fajny budynek. Ołtarz wolnych magów. Dopałka, dopałka tygo, z tygodnia treningu. No i pierwszy damage wpada w Irinę. Jest kontra zamarznięta fala, ale jeszcze tutaj podstawowe stworzenia Akademii utrzymują się na planszy. Po jeden H P, po jeden ataku. Uczony i czarodziej mentor. I mamy kolejnego uczonego w grze. Od Kamila lodowy meteor na tych trzech stworzeniach. No raczej dobre zagranie. Opanował sytuację na planszy. O, i może teraz zagrać dwie mocne karty. No co z tego, jak idzie w ruch oczarowanie od Gazala. <laughs> No trochę się tutaj gracze trolują. Tutaj jeszcze fala pustki na koniec. Dobra. Mamy kolejnego czarodzieja mentora.
Korolowa kapłanka. No fajne zagranie. Fajnie to wyszło. Wejdą, wejdą cztery yy, obrażenia. Tutaj jeszcze gejzer doszedł na rękę. Na pewno się przyda. No tutaj gazal może wyciągać z, z cmentarza. Jak to dokładnie działa? Momencik. Odrzuć kartę, wybierz nieunikatową kartę jednorazowego zaklęcia z dowolnego cmentarza. Możesz zagrać tę kartę. Jeśli to zrobisz, zostanie ona później usunięta. No, czyli z dowolnego cmentarza można wybrać kartę. No ciekawe. Jest to wiecznej cesarzowej budynek. Tak jak widzicie, no Irina tutaj za jeden ma tylko dobieranie karty, ale ma za to trzy szkoły magii, a Gazal dwie. Okej, skupmy się na grze. Co tutaj się wydarzyło? Pojawił, pojawił się szogun na budynku cesarzowej. Co z tego? Tutaj jest um, przekleństwo zaświatów. Zadaje trzy punkty obrażeń wszystkim stworzeniom wroga i leczy trzy punkty u swoich. Mocne zaklęcie. Gazal ma jeszcze jedno na ręce. trzynaście do dziewięciu. No okej. No ładnie. Plus męczennik. Hmm. Poszło w ruchu przeciwnika ulubione zaklęcie. Jest władca marionetek. No tym sposobem strzelec ma już pięć ataku. Trzeba się go pozbyć. pozbyć.
No jest tu lekka rozkminka. Pożeracz dusz i oczarowanie. Hmm, takie zagranie. Dlaczego tutaj Kamil przestawił? No nic z tego, tutaj i tak jest pożeracz dusz. Doszedł w tej chwili na rękę. Czy by tu zablokował jeden damage'u, czy nie? Nic by to nie zmieniło. No jest gejzer. No, cały czas tutaj Kamil odrzuca w kosmos karty z cmentarza, aby Gazal za bardzo się nie rozkręciła. Blokowanie, ok. sześć do dziewięciu. No tutaj koralowa kapłanka chyba się przekręci. Nie, przeżyła. Uuu. Oczarowanie tutaj zagubiony w mroku doszedł na rękę. Pięknie.
Dobra, mamy kolejnego strażniczego golema. Kolejny uczony. Tutaj niezły bloker. Ym, żywiołak światła. Druga sztuka. No, za-, zacięty pojedynek. Żarłacz obronny. Może teraz przesunąć. Jeden damage'u. W golema trochę mało. Co by tutaj rozkminić. No dobra. Zostaje jeden H P golemowi. No tutaj przydałby się teraz jakieś zaklęcie, wiadomo o co chodzi. Ja-, jakie zaklęcie mam na myśli? Pożeracz dusz. Czy to było dobre rozwiązanie? Hmm, ja bym wykorzystał coś innego, ale może coś przegapiłem. Okej. Żywiołak światła z sześć ataku. <laughs> Ląduje na cmentarzu. No, tym oto sposobem Królowa zebrała damage. Jest Shogun. Jest to G G. Głupia śmierć na początku i na końcu kończy grę. Fajny meczyk. Dzięki Kamil za tą powtórkę. Zobaczmy coś ciekawego. Użyte zaklęcia czternaście dziesięć. Użyte stworzenia. No, użyte budynki też zrobiły swoje. Te dwie sztuki u Kamila, Tori Wiecznej Cesarzowej. Dobra. Okej. Dzięki jeszcze raz. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Cześć.